Jednoślad kropka p l.
Cześć, tutaj Leszek. Powoli e, zbieram się do domu, ale z taką refleksją, e, która myślę, że e, dziś powinna być dosyć ważnym przesłaniem dla e, początkujących. E, będę wracać na Junaku sto dwadzieścia siedem, całkiem sympatycznie wyglądający e, sprzęt, taki typowy naked, a o wrażeniach będę Wam już wkrótce e, mówić i pisać na jednoślad kropka p l. Jednak dzisiaj nie motocykl będzie podmiotem lirycznych moich wywodów, a to, co mam na głowie, a, czyli kask. I to, co jest najważniejsze, czyli jego zapięcie. I nie ukrywam, słuchajcie, że mm, ostatnio dwa razy mi się zdarzyło podczas tego sezonu zapomnieć go po prostu zapiąć. I mam takie podejrzenie, że to wynika z faktu, że e, chyba za bardzo jestem zaabsorbowany tym sprzętem, który, który mam, mam w tym kasku e, i, i przez to po prostu ostatnio no, miałem, zaliczyłem po prostu taką wtopę. Przyjechałem do biura, patrzę, kurczę, e, jechałem bez zapiętego kasku, a brak zapięcia kasku to tak jakbyście go nie mieli. Ale to nie jest wszystko, o czym dzisiaj będę chciał wam e, powiedzieć, co dotyczy jeju, waszego nakrycia głowy, ponieważ e, również rzeczą, która mnie martwi, o, bez ssania, w końcu dwadzieścia pięć stopni, to co mnie jeszcze martwi, słuchajcie, to to, w jakich ilościach na znanym serwisie aukcyjnym sprzedają się kaski za trzydzieści złotych. Naprawdę wydaje mi się, że to jest szczyt nieświadomości ludzkiej. Dziękuję za otwarcie bramy. Że to jest szczyt nieświadomości ludzkiej i e, tego typu nakrycia głowy, bo trudno to nazwa- nazwać kaskiem, e, lądują na głowach miłośników dwóch kółek i wiem, że to często jest podyktowane niewiedzą, często też ignorancją, dlatego chciałbym was uczulić na to, że kask za dwadzieścia trzy trzydzieści złotych nie jest kaskiem ani w wymiarze praktycznym, ani w wymiarze y, prawnym, więc pod tym względem bardzo was przestrzegam. Naprawdę e, w razie wypadku taki kask może zrobić więcej złego niż dobrego. Właśnie dlatego dzisiaj takie przesłanie do was yy, na koniec dnia. Naprawdę zwróćcie na to uwagę. Yy, wy jako użytkownicy jednośladów, także wy jako rodzice, decydując się yy, kupić, yy, kupić nakrycie głowy dla na przykład swojej pociechy, nie kierujcie się tylko ceną.
Taki kask za y, naście złotych czy kilkadziesiąt złotych może zrobić po pierwsze wiele krzywdy, a po drugie może być źródłem problemów w sytuacji, kiedy spotkacie na swojej drodze policję. Ten kask nie jest dopuszczony do użytkowania po drogach publicznych, nie ma odpowiedniego atestu. I e, uwierzcie mi, że w normalnych kaskach, prawdziwych kaskach motocyklowych homologacji ulega nawet szyba, nawet wizjer, który macie, musi mieć musi być w odpowiedni sposób przetestowany i zahomologowany na terenie Unii Europejskiej. I niech was nie zwodzą opisy na serwisach aukcyjnych, że dany kask, yy, który kosztuje trzydzieści złotych, posiada homologację. To nie jest prawda. Dzisiaj z Junaka sto dwadzieścia siedem tak na krótko, przez ostrzeżenie dla was, yy, zwróćcie na to uwagę i pamiętajcie, że tanie mięso pies żre, jak to mawiali moi rodzice. Pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia już wkrótce w jednoślad kropka p l. Lewa, e, prawa w górę. <laughs> Na razie, cześć.
Jednoślad kropka p l.